On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas, by runął mur, oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pokrzewią stary świat. Wkrótce na pamięć znali pieśń i sama melodia bez słów niosła ze sobą starą treść, deszcze na wskroś serc i głów.
Szanowni Państwo, za chwilę złożymy wieńce pod pomnikiem Solidarności. Miejscu, które dla mieszkańców Tomaszowa jest niesłychanie ważne, bo to właśnie to miejsce przywołuje pamięć o tamtym pokoleniu ludzi Solidarności, ale też jest cały czas przypomnieniem i spadkobiercą idei Solidarności, tej, która została trzynastego grudnia uwięziona, internowana, ale tej, która przyświecała od czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. W imieniu internowanych, w imieniu uwięzionych bardzo proszę o złożenie wiązanki. Bardzo proszę internowani i represjonowani.
Wspólny wieniec od władz N S Z Z Solidarność, władz miasta oraz duchowieństwa Tomaszowa Lubelskiego. W imieniu Komisji Zakładowej N S Z Z Solidarność Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Tomaszowie Lubelskim. Wieniec od Zarządu i Rady Powiatu Tomaszowskiego. Wieniec od Krajowej Administracji Skarbowej w Tomaszowie Lubelskim.
Wieniec od zarządu i pracowników P G K I M w Tomaszowie Lubelskim. Wieniec od pracowników i dyrekcji Miejskiej Biblioteki Publicznej oraz Tomaszowskiego Domu Kultury. Wieniec od dyrekcji i związkowców Szpitala w Tomaszowie Lubelskim. Wieniec od N S Z Z Solidarność Urzędu Miasta w Tomaszowie Lubelskim. Wieniec od N S Z Z Solidarność Sekcja Oświaty. Wieniec od dyrekcji i pracowników Powiatowego Urzędu Pracy w Tomaszowie Lubelskim. Wieniec od dyrekcji i pracowników Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Tomaszowie Lubelskim. Wieniec od y, uczniów i pracowników Szkoły Podstawowej numer trzy imienia doktora Janusza Petera. Wieniec od uczniów i pracowników Szkoły Podstawowej numer dwa imienia y, Marszałka Józefa Piłsudskiego. Wspólny wieniec od Policji, Straży Pożarnej oraz Nadleśnictwa w Tomaszowie Lubelskim. Wieniec od N S Z Z Solidarność W S K Świdnik w Tomaszowie Lubelskim. Kwiaty od N S Z Z Solidarność P S S Społem w Tomaszowie Lubelskim. Grupa Rekonstrukcji Historycznej Ludności Cywilnej Tomaszów Lubelski.
Ja w imieniu Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność chciałam bardzo serdecznie podziękować za dzisiejszą obecność, szczególnie bohaterom tamtych wydarzeń, internowanym, więzionym, którzy przekazują nam historię od siebie, jak oni to widzieli, dzięki którym jesteśmy dzisiaj wszyscy tutaj. Dziękuję panu staroście, panu burmistrzowi, wszystkim władzom, wszystkim koleżankom, kolegom. Bardzo serdecznie dziękuję pocztom sztandarowym. Poczet sztandarowy N S Z Z Solidarność Oddział Tomaszów. Wszystkie poczty sztandarowe ze szkół podstawowych w Tomaszowie. Bardzo serdecznie dziękuję. I średnich, prze-, przepraszam bardzo, i średnich. Przekazujcie tą historię dalej i pielęgnujcie pamięć o bohaterach tamtych czasów. Dziękuję ślicznie.